Strasznie dużo. Pomyśl sobie, że zaczęło się od
A. Jakby mnie ktoś pytał, to ja bym takiego rzuciła i tyle. Niech sam sobie radzi.
No tak. Może i racja. No, ale nic, pora na mnie. Trzymaj się.
Głowa do góry, będzie lepiej. Tylko nie dawaj sobą więcej pomiatać. Co dla ciebie, kochany?
Zaskocz mnie.
Czyli specjalność zakładu. W porządku.
Hej, Vi, jesteś na miejscu?
Jestem i czekam na ciebie.
Będę za sekundę. Tylko jest jedna rzecz, o której musisz wiedzieć.
Wyczuwam jakiś haczyk.
Ta akcja 7 lat temu, po której Myers spisała mnie na straty, dostałem po niej legendę, że sprzedałem się Arasace. Alex wciąż myśli, że to prawda. Może zrobić się nerwowo.
Jak dobrze się znaliście?
Byłem jej agentem prowadzącym. Ona myśli, że to przez moją zdradę kazali jej zostać w Dogtown po wojnie. Rozumiesz, do czego zmierzam?
O. I nie przyszło ci do głowy, żeby mi wcześniej powiedzieć.
Teraz mówię. Jestem pod drzwiami.
Proszę bardzo. I smacznego.
Dzięki.
Nigdy cię tu wcześniej nie widziałam. Pierwszy raz w Dogtown?
O nie.
Szukamy Alex.
Ta, chuja szukacie.
Czyli co?
Jesteś na krótkiej liście osób, których tu nie obsługujemy.
Nie ma jej tu.
A teraz wstajesz i wychodzisz.
Dla mnie gin z tonikiem. Niech będzie podwójny. On jest ze mną.
Uparty skurwysynu. No dobra, kochani, na dzisiaj to wszystko. Zamykamy. Już, do widzenia.
Nigdzie się kurwa nie ruszam.
Nie no. Serio?
No dalej, wynocha! Już!
Alex.
7 lat. Kurwa, 7 pierdolonych lat. Wielki Solomon Reed.
O!
Kurwa. On nie rozumie, to może ty.
Przysyła nas Myers. Mamy misję w Dogtown.
Co? Z nim? Ten facet zdradził wszystkich. 7 lat temu.
Nie, Alex. 7 lat temu zostałem uśpiony, a was nakarmili legendą. Legendą, w którą musieliście wierzyć.
A dlaczego teraz mam wam wierzyć? Wypierdalajcie obaj. Ty i on!
Wiem. Macie sobie z Reedem wiele do wyjaśnienia. Jak chcesz, to gnij sobie w tej cuchnącej dziurze aż po grób.
O!
Czy to jest groźba?
Nie. Ale może potrzebujesz nas bardziej niż my ciebie.
O kurwa. Muszę zapalić. Niech cię szlag, Reed.
No w ogóle co to było? Ta akcja ze zmianą wyglądu.
Szpiegowska technologia. Kiedy twoja agencja ma wsparcie Militechu, możesz sobie pozwolić na takie rzeczy.
Może zrobić się nerwowo, co?
No.
No. Zaczekaj tu, ja się tym zajmę.
Na pewno?
W tym wypadku chyba lepiej ja niż ty.
Nie dało się zaczekać, aż skończę fajka, co?
Co do Reeda, wiesz, wciąż możesz mu napluć do drinka.
<laughs> Od razu by wiedział. Starego wilka jak on nie podejdziesz tak łatwo. Kolejne zadanie dla nowych Stanów Zjednoczonych, co? Nowa misja?
Mhm, ta.
No? To co to jest?
Tak wygląda prawdziwa Alex? To z nią rozmawiam?
A co? Zależy ci na tym? Zresztą, jaka to różnica, nikogo nie obchodzi prawdziwa Alex.
Może mnie obchodzi.
Okej. No to powiedz coś więcej o tej misji.
Zaginęła agentka. Mamy ją odnaleźć razem z Reedem.
No proszę. I nagle FIA przypomniała sobie o mnie?
Nikt w ich szeregach nie zna Dogtown tak jak ty.
W ich szeregach? Czyli nie jesteś agentem. Ciekawe, co ci obiecali. Dobra, poczekam.
Mam osobiste powody.
No kurwa raczej. Też miałam osobiste powody. Wyrwać się z Metroplexu, z rynsztoka. No i pojawia się FIA. Daje ci chrom i cel. Nie zastanawiałam się dwa razy.
U mnie to podobny kaliber.
Widzisz, to zawsze tak się zaczyna. Coś ci obiecają, potem znowu więcej, więcej. Aż pewnego dnia przygwożą ci chuja do ściany. Jesteś z tym okej? Aż tak przywiązany do tej misji? Powiedz, co w tym jest dla ciebie?
Szukam pewnej dziewczyny i FIA też jej szuka. Jest nam po drodze, więc dziś jestem agentem.
Okej, to kim jest ta dziewczyna?
Songbird.
Uff, ja pierdolę. Jeden papieros to będzie za mało.
Kolejna osoba, której nie obsługujesz?
Nie znasz jej za dobrze, co?
Czemu?
Misja, po której Reed zniknął na 7 lat, a ja trafiłam tutaj i wszystko się wypierdoliło. Hm? Wiesz, kto w niej służył? Ja, Reed i Songbird. Nikt ci nie powiedział, co? No to fajnie. Wierzysz w zbiegi okoliczności? Wierzysz, kurwa, w przeznaczenie? Bo ja wierzę, że jak podstawisz te same wartości do nowego równania, to wyniki okażą się zajebiście podobne. O, kurwa, jestem mistrzynią w popełnianiu po raz kolejny tych samych błędów. Masz szczęście. Ale mam warunki.
Co to za warunki?
Monako. Chcę jeździć złoconą Herrerą po Rivierze i pić szampana na jachcie z jebaną księżną. Chcę emerytury dla szpiega, kumasz? Zesłania na placówkę dyplomatyczną, gdzie jest ciepło, ładnie, pomarańcze są smaczne i nic się kurwa nie dzieje. Załatwisz to?
Jak będzie trzeba, Reed sam zawiezie cię do tego Monako.
Idź. Powiedz mu, że to zrobię. I daj mi zapalić jeszcze jednego w spokoju. Dobra?
Dzięki, Alex.
I jak?
Stawką jest emerytura dla szpiega, ale zrobi to.
I zgodziła się? Tak po prostu?
Nie tak po prostu, ale zgodziła się.
To co, Reed? Potrzebujesz kogoś, kto oprowadzi cię po tym zadupiu, tak?
Przyszedłem do ciebie, bo tobie ufam.
Niech ci będzie. Okej, co z nią? Podobno mamy ją znaleźć.
Zaginęła. Gdzieś w Dogtown. Byliśmy połączeni. Songbird wykorzystywała cyberprzestrzeń i coś ją zaatakowało. No i zniknęła. Tyle wiemy.
Potrzebujemy netrunnera, takiego, który spędza naprawdę dużo czasu w cyberprzestrzeni i mógł coś słyszeć.
Masz kogoś takiego?
Wilkie Slider Lager.
Slider, no tak.
Niestety zerwał nam się ze smyczy, ale wiem, gdzie go znaleźć.
Kim jest ten Slider?
Voodoo Boy. Renegat i morderca, który zaczął dla nas kablować. Gość jest całkiem ślepy poza siecią. Uszkodzony płat potyliczny. Nawet Hiroshi mu nie pomogło.
Ślepy, a zerwał się ze smyczy.
Otoczył się ziomkami z haitańskiej diaspory i rozwinął produkcję techu oraz haków. Myślisz, że słynni magicy z Kabuki naprawdę siedzą w Kabuki? To tylko punkt zbytu.
Czekaj. Mówisz, że zerwał się wam z łańcucha, ale wiesz, gdzie jest. To czemu jeszcze chodzi wolno?
A może zostawiliśmy go sobie na taką sytuację jak ta. Slider to problem do rozwiązania na kiedy indziej.
Będzie chciał nam pomóc?
Slider? W życiu. To recydywista, który za nic ma zasady. Przycisnęliśmy go, żeby dla nas pracował. Wygląda na to, że będziecie musieli przycisnąć go trochę mocniej tym razem.
To co? Idziemy?
Slider ma kryjówkę w nieukończonym budynku spa w Luxor Heights. Zaraz dostaniesz dokładne namiary.
Spotkamy się na miejscu. Ja i Alex jeszcze porozmawiamy.
Dobra. Nie pozabijajcie się nawzajem. Będę was jeszcze potrzebować.
No, to co robiłeś przez cały ten czas? Masz kogoś?
Przyglądałeś się temu drzewu?
Widocznie w Dogtown nie ma normalnego kolumbarium, a ludzie muszą gdzieś zapalać świeczki zmarłym.
Problem jest taki, że zmarłych chuja obchodzą kwiatki i świeczki. Bo są kurwa martwi.
Nie gadaj. Też zapaliłbym ci taką świeczkę, gdybym miał jedną przy sobie.
Ech, może ja sam bywam sentymentalnym głupkiem. Kiedy patrzę na tych dwoje, na Rida i Alex, przeżyłem kiedyś coś podobnego.
Jak dla mnie, to po tych wszystkich latach Rida i Alex łączy już tylko historia i wspólny pracodawca.
Jeżeli nawet jest tu przyjaźń, to zostanie zniszczona. Jak nie wczoraj, to dziś. Jak nie dziś, to jutro. Bo sami nie mogą się zdecydować, czy być przyjaciółmi, czy wykonywać rozkazy.
Jeśli oboje wierzą w to samo, to czemu nie mogą służyć temu samemu?
Na tym właśnie polega ironia, że oszukują cię, że musisz w coś wierzyć. A powinieneś wierzyć w swoich przyjaciół. Pomyśl, ile razy można za kogoś przyjąć kulkę i wciąż mu ufać.
A jakie to ma znaczenie?
Podmień kogoś na państwo albo korporację. Ile razy możesz się poświęcić dla tych skurwysynów? Ile razy dasz do siebie strzelić za puste wartości? Spójrz na tych dwoje i pomyśl.
Do wszystkich mieszkańców mówi Kurt Hansen. Mamy w Dogtown ważnych gości. Są tu na moje osobiste zaproszenie, więc nie wchodźcie im w drogę. Przyjmuję ich w Black Sapphire. Uroczystość zamknięta. Dla własnego bezpieczeństwa trzymajcie się z dala od klubu. To wszystko.